Ech. Świąteczna przerwa na serio, kurde, może coś pomoże. I te streamy może w końcu będą dobrze działać. Może się w końcu internet naprawi.
A spróbowałeś włączyć i wyłączyć?
No tak.
<laughs>
Już właśnie od dłuższego czasu. A, i mam... Okej. Na tym tym.
Dobra, yy, nie mam złych wieści, można grać.
No to, no to git.
<laughs>
Czyli masz dobre wieści w sumie.
Nie, mam po prostu brak wieści.
No nie, no bo jeżeli nie ma złych wieści, to teoretycznie są dobre wieści. Jakby nie patrzeć.
Nie wiem, próbuję y, sobie grać tego Fallouta dwa i nie wiem, może trochę lepiej niż ostatnio, ale doszedłem do takiego jednego fundamentalnego wniosku, że w sumie powinno się grać w odwrotnej kolejności, że najpierw dwójka, potem jedynka.
No.
Fabularnie, żeby to miało sens.
Nie, czemu?
No bo jak grasz w jedynkę, to w sumie wiesz, że na przykład Noelo, Vault trzynaście, no jest gdzieś na południu, tak jakby od samego początku ty to wiesz.
No tak, no.
Jako ty.
Może to jako ty, to tak, no. Nie dlatego możesz tam od razu pójść nawet jak chcesz. <laughs> Nikt ci nie broni.
No jak cię nie zabiją random encountery po drodze.
No tak, no. Ale nikt ci, wiesz, nikt ci właśnie nie, no, nie, nie przeszkodzi.
Ale jakby mówię, że fabularnie to powinno się najpierw dwójkę grać, bo wtedy fizycznie nie wiesz, o co chodzi, bo ty nie wiesz.
No tak. Dlatego, że wtedy tak jakby właśnie, no, że tak to, to co jest mówione, to tak jakby ty nie wiesz, o co chodzi. Że niby jesteś jakimś, kurde, synem, synem dziedzica i, i, i nie wiesz, o co chodzi. Że kim był mój, kurde, super zarąbisty ojciec.
Parówki z piersi kurczaka czy parówki z szynki są lepsze?
Nie wiem co...
Jedno i drugie to syf.
Znaczy
Nie wiem, ja po prostu,
Ale, ale który jest mniejszy?
raczej z piersi kurczaka, I guess.
ja po prostu biorę parówkę i tyle. Znaczy tak, load. Ja po prostu biorę parówę i kurde i, i tyle.
A, no i kolejne spostrzeżenie, nie wiem, czy oni się nauczyli na jedynce czy coś, ale jak w jedynce praktycznie każdy N P C ma coś, co można ukraść i jest cenne, to w dwójce praktycznie nikt nic nie ma.
A, no to tak. Znaczy nie, w większości ci. W większości N P C od tego. No co handlują. Co możesz z nimi handlować.
Tylko że też nie, nie wszystko mają. Bo na przykład jak możesz handlować, to, to nie wszystko mają potem. A...
I tak to be honest, najlepszy drop, jaki miałem, yy, to tak naprawdę random encounter jakichś bandytów, których zabiłem i nagle o, masz tutaj długozasięgowego rifla zwykłego. No fajnie, dzięki.
No. A ten taki czerwony, nie?
Yy, no brązowy, no ale zakładam, że ty to inaczej trochę widzisz.
No. No taki na te, na te czarne naboje, nie?
Dawid wants to open U R L.
Otwieraj U R L. To na takie, na tą czarną amunicję taką.
O, nie zapisałeś. Nie zapisałeś.
Ale to nie jest jeszcze ta sesja chyba. To jest ta...
To jest ta sesja. Jest skopiowana instrukcja, ale była przesunięta na tego, na Wojtaszka.
A, bo zapisałem przed.
No i widzisz?
Bo potem zmieniłem, żeby tego, żebyśmy wiedzieli.
To, teraz ter,
Może wiecie co, ja myślę, że to było, to było po tym, jak ja dostałem pistolet jakiś, nie?
<laughs> To było po tym...
ja myślę, że sesja jest zrujnowana, musimy zacząć od początku.
To było po tym, jak, kurde, ja wygrałem grę.
Nie, czekaj, co się dzieje? A dobra, bo mi loaduje po prostu.
Nie, disk...
Ładujesz, a nawet nie widzimy, że się ładujesz.
Nie, disconnecta dostałeś.
Yy, ja widzę Diznat swoje.
No się jeszcze raz by cię disconnectowało.
Unlucky.
Nawet cię nie widzimy.
Przez chwilę byłem. Widziałem swoje Diznats napisane, ale
No przez chwilę byłeś, no. No, widziałem procenty przy tobie i potem...
potem nie wiem.
Potem R I P. Straciliśmy połączenie.
Najgorzej.
Właśnie, muszę sobie karty dobrać, bo chyba już to było po tym, jak zapisałeś.
Ja
Które karty?
Adversary.
też sobie dobiorę.
Dobra, ja potrzebuję krótkiego odświeżenia. Jak to się grało?
Dobrze. Rzucałeś kością i
Yy, wszystkie czerwone karty rzucasz w Dawida.
wyjaś...
A, dobra.
wyjaśniałeś Wojtaszka, bo jest najbardziej O P.
No jestem.
Ma macze maczetuje wszystkich.
O.
No.
Czy to jest moje?
No musi... No chyba.
No na dole siedzisz. No tylko...
Ale wybrał kolor... A nie, dobra, mam też pozycję, no to nieważne.
No dobra, dobra kolor, no tak. Tylko jeden stół był pusty. Dobra, to Wojtaszek leci.
E, dobra. Mam H P, mam całe H P. To robimy tę misję, tak? Robimy, no.
Pamiętaj, że masz percepcję na minus jeden. Bo jesteś ślepy.
Eee, jest coś najśmieszniejsze. Czemu, czemu jest tak, że te... Bo jak w ogóle jest final misja, robienie final misji? Jak, jak to zajmuje tury?
No, mówisz, że chcesz wykonać final misję, pokazujesz wszystkim, oni ci prawdopodobnie mogą adversary rzucić i musisz stać na tej lokacji, gdzie masz napisane w misji, po prostu no, robisz misję i tyle.
Możemy nie rzucać adwersarii? <laughs> Nie no, żartuję. Eee, dobra. Okej.
No to naj, najprościej, no wiesz, ustawić się na dobrą pozycję, powiedzieć, że robisz misję i ją od razu robisz, nie?
A muszę mówić, że robię final misję, czy ogólnie, że misję?
M- musisz powiedzieć chyba, że final misję robisz.
No raczej tak, bo to final misja w końcu. To jest ten moment, gdy najbardziej cię kokujemy.
No.
<laughs>
Nice. Um, dobra, ale na razie robię zwykłą. Muszę usunąć te swoje disnuts, bo nie widzę, znaczy ten...
No to ci to przeszkadza.
No bo tam zazwyczaj kością rzucałem i, i wykładałem karty.
No to przykryjesz po prostu.
Nieważne, już trudno.
Już usunął this not.
Eee, grab. No dobra, to zacznijmy od czegoś prostego. To jest E, S, S i E.
Gekony. Ale które?
Ten gościu ma... Ten gościu ma...
Zatr- Zatrzymuję inwazję gekonów.
Ale złotych czy zwykłych?
To mo może, może trafić jakiegoś rare, rare gekona.
Ten gościu ma plus jeden.
Albo srebrnego gekona może spotkać. Uuu.
Dobra, to robię tym swoim głównym gościem. Rzucam.
Dycha.
Najpierw oczywiście do S-u, a teraz do E.
Uff.
Ile masz?
Okej.
Ty, tym swoim?
A plus dwa ma. Plus dwa.
Mam plus dwa, mam, dobra, to przeszło.
No to pasował.
Tak, plus dwa.
Dobra.
Powiedział, że swoim.
No tak.
No tak, no czyli Joshuą <laughs> chyba.
A, czyli, że mumią.
No.
Bo nie wiem, no sobą, no to teoretycznie...
W sensie główny.
Teoretycznie to jest on.
Nie. Już ja się z nim nie, nie identyfikuję.
<laughs> A, no okej. Dlatego się pytam, kto, kto jest główną.
No. Czekaj. Robię ten na A. Kim robię? Wychodzi na to samo, więc robię dzbanem. Czyli tym drugim.
Uff, rip.
No właśnie. I dobra, to dla dzbana mo można odjąć. Um, no następna na pewno wejdzie, bo ma plus jeden. Dobra, teraz dwadzieścia dipsa mumią.
No nie wierzę.
No wierzę.
To wieża.
No wieża, no.
No, że wieża wyjaśniająca cię.
To jest słabe, to jest słabe, no. Ja, weźcie, to maczetą to ja przecież dla mnie dwadzieścia dipsa to jest problem zrobić, a to co dopiero te normalne misje po czterdzieści czy tam ile.
Możesz kupić mój pistolet.
Mogę?
No możesz.
No jak pójdziesz na trade'a, to możesz.
Jak?
Chiński pistol.
No.
Ale od, ale,
jeden do osiem minus jeden.
ale jakby ty musisz się zgodzić, czy jak to jest?
No tak.
No jakby między graczami, jakby, bo chyba nie ma więc...
Wcho, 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 wchodzę na trade'a i wystawiam to ten do sprzedaży, nie? Możecie się bić.
Ale to wtedy dostajesz kapsle i, i ten znika. Tak działa sprzedaż, jakby ta trade'owa.
No tak.
A jak pomiędzy...
Aha, jak z innym graczem?
No jakby instrukcja tego nie obejmuje, ale prawdopodobnie możemy sobie coś uzgodnić.
No właśnie.
O.
No to, to uzgodnimy, że...
To piętnaście kapsli.
Ile?
<laughs>
Nie no, to ewe- ewentualnie, o, to ewentualnie zrobimy tak, że dociągacie, dociągacie trzy karty, raczej Wojtaszek ciągnie, znaczy nie, Lektral ciągnie trzy karty, kładziesz je nieodwrócone i Wojtaszek wybiera jedną i tyle kapsli to będzie kosztować.
Ile?
No dobra.
Jak, jak, jak?
Jak chcecie.
Ale muszę stanąć na trade'zie, tak?
Nie, nie musisz.
Nie no, co tego to nie, po prostu. Jak chcecie trade'a, to tyle.
Że jak, jak, jak? Weź powtórz.
No, że le- jeżeli Lektral sprzedaje tobie, to Lektral wyciąga trzy karty, tak o.
No. No.
Ty wybierasz jedną z nich i tyle, ile jest kapsli, to tyle płacisz.
To jest nasza, wiesz, czek na ten, na charyzmę.
No, powiedzmy.
Czy zhandlowałem się?
To co, chcemy tak zrobić, Lektral?
Ale, ale nie podczas misji, halo, to zwykły, zwykły ten ruch ma być.
Dla mnie spoko.
Okej. Ale jakby to nie zajmuje ruchu, zakładałbym, no. W sensie, może nie podczas misji, ale w sensie jak zadeklaruję, że załóżmy chcę tam na początku swojej tury następnej kupić, to chyba by było okej, nie? W sensie nie, nie zeżre mi to ruchu.
No to w trakcie, w trakcie, no w trakcie misji to nie, no.
Nie.
Ej, to jest first person camera, właśnie odkryłem.
No mówię, no w, trak- w trakcie misji na pewno nie. Jak robisz, nie wiem, cokolwiek innego, tylko nie misję.
No, rozumiem, ale chodzi mi o to, że w następnej turze jak będę, jak to zrobię, to nie zeżre mi to ruchu całego przecież chyba, nie?
No nie.
Ewentualnie Elektral podczas swojej ci może sprzedać też jakby dwie
To, to,
Nie, no to, to...
strony to będzie.
ja, to, to ja sprzedaję, więc ja powinienem, tak?
Dobra, no to podczas Elektrala ruchu. Dobra, to dwadzieścia dipsa jest ten check, to zaczynam. Ale na razie z maczetu.
Czekaj. A, bo tobie by to dało, czekaj, chiński pistol.
Plus dwa. Czyli piątka.
To by było... Yy, ile?
Miałbym jeden...
Z zero do siedmiu, czyli byś miał zero do czternastu wtedy. To nie, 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 czekaj, byś miał zero do piętnastu rozstrzał damage'a wtedy. <laughs> Tak?
No...
Nie.
Nie.
jeden do, jeden do piętnastu, o.
Dobrze powiedziałeś, że od zera do czternastu, bo załóżmy jak wylosuję zero i podwoję dipsa, no to nadal zero, a jak wylosuję siedem, no to czternaście. Nie podwajam tego minus jeden, ani jakby, znaczy, no tak jakby podwajam te minus jeden.
No dobra, to od zera do czternastu masz wtedy rozstrzał.
A, bo to jest minus jeden, okej.
W sumie też chujowo.
Ja tak patrzę, jak, jak zero zrobiliście, a to już jest minus jeden na tym nabraniu.
Dobra, czyli pięć i obrywa za jeden.
Czy to jest aż tak bardzo opłacalne dla ciebie? Bo tak masz yy, zero czternaście, a na maczecie masz rozstrzał trzy dwanaście.
W sumie. Ty, kurwa, ale chujowy ten pistol jest, rzeczywiście.
<laughs> No.
No bo, no bo chińszczyzna, no.
Ty, to nie ma sensu, rzeczywiście.
Nie dał Lektralowi zarobić.
Dobra, teraz ja, kto teraz?
Nie, jeszcze ja, tylko sorry, się...
Dalej Wojtaszek robi misję.
pięć teraz, czyli jeszcze piętnaście.
No piętnaście.
Po prostu musisz inny pistolet wydrobić.
Nice. Nice, nice, czyli...
osiem.
Czyli
Chyba że ja mam... Czekaj, ja mam jakiś pistolet w teorii? Ja mam. Mógłbym ci w... móc spróbować go sprzedać.
osiem plus... Poczekaj, na razie trzeba liczyć.
szesnaście.
osiem plus dziewięć, siedemnaście.
No szesnaście. Większą tą kostkę.
Mhm.
Większą tą kostkę.
siedemnaście jest ogólnie.
No to siedemnaście, no.
Jest piękne, nie?
No nie
O, a na
No dobra, nieważne.
dobra, zabijesz.
przykład mój... Czek... A czekaj, czy S M G się liczy jako pistol według tego? A nie, ale...
Czekaj, co ty masz za strojem
Nie, no to jest S M G, to S M G.
Ale dobra, tam jest pistol lub S M G. Yy, czyli czekaj, to by było yy, jeden do... O kurde, czekaj. Bo normalnie to jest jeden do jedenastu, czyli byś miał dwa do dwudziestu dwóch tym wtedy S M G moim.
O, no to to już jakiś dips jest.
Już, już już o dwadzieścia dwa to już jest dips.
No.
To już jakiś dips jest, no. No dobra, to...
O, idzie, idzie konsulat.
Czekaj, czekaj, myślę. Najpierw chcę dokończyć te, te, bo się jeszcze zamotam. Mm. To jest, czekajcie, jeden do dziesięć. No, I mean... No dobra, zrobimy tych instytutów.
Na co, na, na inteligencję, czy?
Czekajcie. No, no tak. No i na inteligencję to głównym jest.
Kurde, dawaj damage. <laughs> Rare item.
Czyli, czyli jeden.
No tak, ale ja, wiesz co jest najśmieszniejsze?
Czyli jeden.
Że nawet jakbym miał full H P, to tego nie zrobię. Znaczy, on average zrobię, ale ja on average przez sześć rzutów robię czterdzieści dwa dipsa.
No, to akurat.
Więc no tak akurat, żeby się wywalić właśnie.
<laughs>
<laughs> Nie no, co ty?
E, dobra, no to robię na inteligencję check tym instytutem.
No to dawaj. Plus jeden. No to... Do...
No nie, no i co ty?
No to, je, to, to jeden.
Nie, dwa, bo mam plus jeden.
No, ma dwa już, musi jeszcze piątkę wyrzucić.
No.
Okej, jeszcze jedynka, no to już zczekował, no już.
To, to już na pewno wejdzie, no ale mam jeden.
<laughs> Dawaj, leć, to dobrze idzie.
E, no to jak możecie sobie wyobrazić.
A możesz tym drugim ziutkiem następną kartę robić, jak chcesz.
Wiem, wiem, ale pomyślę, poczekaj. P,
No w sensie poza walką, no bo nie ma broni, to nie może walczyć.
Pomyślę, pomyślę, P,
Idź tym na górze gościem, dobrze idzie. Dobra passa.
Czekaj, Dawid, w ogóle ty kojarzysz, kim jest Joshua? Czy niezbyt?
Nie, zrobiłem częściej.
mm,
On jest z New Vegas z D L C.
O kurde, na pewno nie. Ja tylko podstawkę grałem.
Dobra, no w sumie zrobię tym gościem drugim tę misję, bo to w sumie tylko
Albo inaczej. Yy, w-, wspominają o nim w podstawce w New Vegas, ale fizycznie go dopiero spotykasz w D L C-ku.
A.
Dobra, uwaga, roluję po in, najpierw int oczywiście, mam minus
To na pewno nie. O
O kurde, aż
jeden.
kurde, minus jeden.
trzy naraz?
Nie, mam, mam, mam zero, mam zero.
A, bo tu
Zero,
Może mu ubiór
masz
bo mam
daje.
int, no. Masz zero, no.
ten. E, dobra.
Co wyrzucił?
Dobra, to przeszło. Teraz na P.
Kurde, dobry.
Na P mam plus dwa, czyli muszę wrzucić cztery.
Uuu, okej.
Co przeszedł?
Jeszcze szczęście.
Teraz na L mam plus jeden, czyli musi, muszę wrzucić cztery.
Nice.
Co zrobił na strzała?
Dobra.
W ogóle śmieszne, że żeby zhakować terminal, potrzebujesz szczęścia.
Nie daje, no. No bo, to, no bo w, trój, w trójce to dodali.
Dobra, to tyle.
Że szczęście to się brane pod uwagę.
To tyle.
No to Delord.
Nie no, w trójce po prostu klikasz randomowo, aż łamiesz hasło.
Dobra, to teraz, to teraz czy Delord chce mi sprzedać tego pistoleta, bo to w sumie jego tura.
Nie no, tam, nie no, tam było ten. Nie no, tam miałeś niektóre komputery, że nie robisz tej minigierki hakującej, tylko tam miałeś normalnie tak jakby tekst. I na, na procencie to robiłeś. Tak jak gadałeś na przykład z kimś i chciałeś prze, przega przegadać go, to też tam miałeś procent po prostu na to.
Jestem... Jest... No to trójka jest jeszcze gorsza niż myślałem.
No tak, no. Dlatego mówiłem.
<laughs> Bo, bo to, że speech jest procentowy, to wiem, ale że hakowanie jest procentowe?
No.
Bo to...
Niektóre są właśnie, że masz minigierkę, a jak masz na przykład trudniejsze, to po prostu właśnie masz procent na to.
Brachu.
A jak my się w końcu umówiliśmy, że robimy tak, że jeden...
I ty jedziesz go.
Jeden... Yy, no... Jak to się mówi?
Co jeden.
Jeden y, adversary na je, od jednego kogoś, tak? Na jedną misję.
Tak. Na razie tak, a w następnej grze, jeżeli jakaś kiedyś nastąpi, to umówiliśmy się tak, że jedna od każdego może być. Ale to w następnej.
Czyli może być maksymalnie trzy.
Na razie jest jedna w ogóle, tylko jedno.
No to.
Okej.
Tyle leci z koksem.
Teraz czy Delord chce mi sprzedać tego pistoleta?
<laughs> Czy sprzedaję pistola?
Znaczy, yy, no, co?
Albo w sumie... Albo nie, to zmienimy to tak, że dociągacie trzy karty i wybieracie dwa, bo w sumie możesz dostać jeden. Więc to jest tak trochę bez sensu. Bo rare item na przykład będzie sprzedawał za jeden kapsla, więc totalnie nie opłaca się.
Ale no ustalmy, że to jest, skoro to jest common, to bierze jedną kartę, tak?
A no to dobra, to tak może być, no.
Że common jedna, rare dwa, a legendary gdyby z jakiegoś powodu ktoś chciał sprzedawać, to trzy.
O, no to dobra, tak też może być, no.
Yy, tylko czekaj, bo ja jakby... A mogę zrobić tak, że jakby legitnie się ruszam, żeby pozmieniać E Q i wtedy mu sprzedać, zamiast jakby tak na chama sprzedać, a potem się ruszyć?
No tak, no. No mówię, no, jakby sprze sprzedaż jest tak jak healowanie, powiedzmy.
Dobra, to najpierw się ruszam.
Że nie zjadać tury. Tylko nie możesz tego zrobić w trakcie misji.
Yy, czyli po prostu się przesuwam i się leczę sobą.
Znaczy, no wszyscy i tak się leczą.
No, no tak. Yy, I teraz sobie jakby układam E Q.
Będzie, kurde, szaflowańskie kół.
No.
Yy, I teraz tak. W ogóle mam, mam jakąś broń melee, ale nieważne. Czyli to, pod, to jakby wywalam, to mu podmieniam.
Albo to C Q tam na dole jakieś.
Yy... Mhm. No bo wiecie, te, te, ten stół jest kurde popsuty.
No tak, no. Co to w ogóle jest?
Yy...
A ten shotgun.
No kurde, Shogun. I to mu ląduje jakby, nie wiem, w E Q tak jakby, no nie, jakieś śmieci po prostu to są.
No tak, no. Peruka i ten.
Te i tego na dole.
Znaczy, no zawsze to możesz sprzedać, nie?
Ale na tradzie tylko mogę.
A, no w sumie tak, no.
Mm, czyli Wojtaszek, ty sobie chcesz kupić pistolet, tam S M G.
Ściągamy, kurde, na środek S M G. Belur ciągnie trzy karciochy. I Wojtaszek wybiera jedną.
No to... No to te.
No to odkryj.
E,
No to trzy kapsuły lecą.
No i trzy kapsle dawaj.
jeden. Dwa.
Masz S M G tutaj. Gdzie masz miejsce? Tu masz miejsce.
Kurwa, to wszystkim są. Znaczy kurczę.
Masz S M G w ekwipunku.
Trzy.
I tyle?
E, no, no jakby no więcej nie mogę zrobić w tym ruchu.
Okej, no to da- Elektro leci.
Mhm. W końcu nikt nie chce kupować tego gana, tak?
To u ciebie nie. Ale no zawsze możesz go sprzedać po prostu, jak będziesz stał na tradzie, nie?
Mhm.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś czerwony, tak?
Bo wątpię, żeby ktoś chciał kupić od ciebie.
E, a jak zdobędę, a jak zdobędę więcej itemów niż mogę nosić, to co robię?
No ty stoisz, stoisz. Discardujesz jeden.
E, discardujesz, który chcesz i podmieniasz i tyle.
No dobra. No dobra, to lecę z questami dalej.
Leci z questami.
Zacznijmy od tego. Zobaczymy, jak to pójdzie.
O kurde, następny jakiś na trzy.
Więc tak, strength osiem.
A masz, masz plus dwa, więc spoko. Czyli, czy, czyli szóstka.
Gdzie jest, gdzie jest kość? Zajebaliście mi kość.
Nie no, gdzie jest twoja kostka?
Co jest?
No to rip.
cztery plus dwa, sześć to...
Czyli sześć.
Zostaw to życie. No kurna.
No to jeszcze, jeszcze gorzej. To było cztery, tak?
Nie, bo nie rzuciłem. Tylko ją przeniosłem. cztery plus dwa.
Cztery. Dobra, cztery, no. To przechodzi.
Dobra, to następne. Endurance. cztery plus jeden, pięć. Za mało.
No to nie przechodzi. To pięć.
jeden plus dwa, dwa przechodzi.
No to dobra, no to przechodzi. Szczęście.
No i zostało luck, najgorsze.
<laughs> No co to za pierwszym, za pierwszym.
sześć. Dobra, to to jest ten i próbuję następną.
Inteligencja? Kurde, super mutant, super mutant inteligencja robi.
E, dobra, inteligencja jest najgorsza.
To minus jeden.
Czyli musi wypaść
Siedem.
siedem powyżej.
No ale wiesz, Dawid, może być inteligentny supermutant, po prostu jest to mniej prawdopodobne.
dwa. Czyli jeden mam. sześć plus pięć.
No to, no to przechodzi. Miałeś jeden.
Przeszedł, dobra. I jeszcze strength.
No strength raczej łatwo będzie.
siedem plus, dobra, przeszło.
Dobra, zrobił to.
Dobra, czyli teraz odbieram nagrody po kolei. E, tu jest jeden kapsel, e, tu jest jeden kapsel. E, tutaj jest, są dwa itemy.
Black item, no? To black item.
Tu też są, tu są dwa coiny.
Cztery.
Jeden dowolny item.
Czyli sześć.
I jeszcze dwa coiny z tego, że mi ktoś przeszkadzał.
I jeszcze trzy, że medium misja.
Dwa, cztery, pięć, sześć.
Tak.
To cały czas są ten any items, tak?
Tak. Trzy any itemy.
No to dajesz go.
Hmm.
A doliczyłeś trzy, że medium misja?
Tak.
Kapsle? Uff.
Ale pociągnął, ale pociągnął.
Kurwa, ale chujnie. E, tak, Mercenary Outfit, chujowe. Vine.
Tam musisz coś wyrzucić. <laughs>
No. Dlaczego są gwoździe?
Yy...
W sprzedaży chyba tylko junk.
W sensie w, te, w teorii możesz się podleczyć chyba teraz tą iguaną i ją jakby zużyć i slota zwolnić?
No za jeden... Za... No tak, bo to... Bo to może kiedykolwiek.
No w sumie. Dobra, to zużyję iguanę.
No jak masz właśnie jakiś taki junk, to możesz go sprzedać właśnie.
Mm, weźcie ten, weźcie, wywalcie ten, gdzieś tą iguanę.
No do itemów z powrotem wraca.
O, dobra, i wezmę sobie ten wino i tą zbroję.
Tutaj wyrzucasz ten junk, tak?
Tak. E,